Na skraju małego polskiego miasteczka, wśród rozległych pól i lasów, stał niewielki dom z czerwonym dachem. W jednym z jego pokoi, przy oknie wychodzącym na podwórze, leżał ośmioletni Daniel. Był chłopcem o bladej cerze i wychudzonej sylwetce, jego ciało osłabione przez wyniszczającą chorobę. Rak powoli odbierał mu siły, a każdy dzień stawał się dla niego coraz większym wyzwaniem. Mimo to Daniel uwielbiał patrzeć przez okno. Spędzał długie godziny, obserwując świat, który stopniowo oddalał się od niego. W szczególności przykuwał jego uwagę pewien kruk duży, czarny ptak, który często przysiadał na starej jabłoni tuż za domem. Chłopiec nadał mu imię Cień, bo jego ciemne pióra wydawały się pochłaniać światło. Początkowo ojciec Daniela, Łukasz, traktował kruka jako zwykłego ptaka, który szuka resztek jedzenia. Jednak Daniel zauważył coś dziwnego, cień zaczął przynosić mu przedmioty. Małe, błyszczące rzeczy pojawiały się na parapecie, guziki, monety, kawałki szkła odbijające promienie słońca. Każdego dnia nowa niespodzianka. Pewnego popołudnia, gdy wiatr targał gałęziami drzew, Daniel zauważył, że kruk trzyma w dziobie coś innego niż zwykle. Coś znacznie większego i bardziej osobistego. Ptak podleciał do parapetu, wypuścił przedmiot i odleciał. Gdy chłopiec sięgnął po to, co zostawił kruk, jego serce zabiło szybciej. Było to stare medalionowe serduszko, lekko porysowane, ale wciąż piękne. Daniel otworzył je drżącymi palcami, w środku znajdowało się zdjęcie jego matki. Daniel wstrzymał oddech. Jak to możliwe? Matka zmarła, gdy miał zaledwie cztery lata, a ten medalion, ten medalion należał do niej. Chłopiec pamiętał, że jego ojciec szukał go przez wiele lat, ale nigdy go nie znaleziono. A teraz, po tylu latach, zwykły kruk przyniósł go prosto na parapet. Tato! Daniel zawołał słabym, ale podekscytowanym głosem. Łukasz wbiegł do pokoju, zaniepokojony tonem syna. Widząc go z medalionem w ręku, jego twarz pobladła. To niemożliwe, pomyślał. Pamiętał ten drobiazg doskonale, to była jedna z niewielu rzeczy, które jego żona, Marta, zawsze nosiła przy sobie. Kiedy zmarła, medalion zniknął bez śladu. Skąd go masz? Zapytał, klękając obok łóżka Daniela. Cień mi go przyniósł, odpowiedział chłopiec cicho. Łukasz spojrzał na okno. Kruk siedział na gałęzi i patrzył na nich swoimi ciemnymi oczami, jakby wiedział coś, czego oni jeszcze nie rozumieli. Łukasz poczuł dreszcz na plecach. Może to był tylko zbieg okoliczności. Może ptak znalazł medalion gdzieś na polu. Ale w głębi duszy czuł, że to coś więcej.
Daniel przycisnął medalion do piersi. Jego matka nie była już tylko wspomnieniem. Była blisko, w jakiś niewytłumaczalny sposób. Kruk zaskrzeczał głośno i odleciał. Ciąg dalszy nastąpi. Daniel nie mógł oderwać wzroku od medalionu. Przesuwał opuszkami palców po jego zimnej powierzchni, czując pod skórą każdą rysę, każdą drobną niedoskonałość. W środku było małe, wyblakłe zdjęcie. Jego matka uśmiechała się delikatnie, jakby właśnie chciała coś powiedzieć. Daniel pamiętał jej twarz tylko mgliście, miał zaledwie cztery lata, kiedy odeszła, ale ten uśmiech wrył się w jego pamięć na zawsze. Zamknął oczy. Czy to możliwe, że mama chciała mu coś przekazać? Nagle wróciło do niego wspomnienie. Miał może trzy lata. Siedział na kolanach matki w ich ogrodzie, a ona szeptała mu do ucha. Pamiętaj, skarbie, miłość nigdy nie znika. Nawet jeśli mnie tu nie będzie, zawsze będę cię kochać. Wtedy nie rozumiał tych słów, ale teraz, teraz miały one zupełnie inne znaczenie. Łukasz obserwował syna w milczeniu. Daniel wyglądał inaczej. W jego oczach, tak zmęczonych chorobą, pojawił się blask, jakby nagle poczuł, że nie jest sam. To sprawiało, że serce ojca ściskał ból. Nie potrafił znieść myśli, że jego syn znalazł pocieszenie w czymś tak irracjonalnym. Ale czy na pewno to było irracjonalne? Łukasz usiadł na skraju łóżka i delikatnie dotknął medalionu. To naprawdę był ten sam, który Marta zawsze nosiła. Skąd wiesz, że to naprawdę od mamy? Zapytał cicho. Daniel spojrzał na niego z przekonaniem, jakiego Łukasz dawno u niego nie widział. Po prostu to czuję, tato. Kruk zaskrzeczał z gałęzi. Myślisz, że ten ptak, że to nie przypadek? Łukasz wahał się, ale słowa same wypłynęły z jego ustęp. Cień nie jest zwykłym krukiem, odpowiedział chłopiec, uśmiechając się lekko. On wie więcej, niż nam się wydaje. Od tamtego dnia cień odwiedzał Daniela codziennie. Przynosił kolejne rzeczy, małe przedmioty, które na pierwszy rzut oka wydawały się bez znaczenia, starą wstążkę, koralik, fragment kartki z wyblakłym pismem. Daniel przyjmował je z wdzięcznością, jakby składał razem elementy jakiejś układanki. Łukasz patrzył na to wszystko z dystansu. Nie chciał niszczyć nadziei syna, ale wciąż nie mógł uwierzyć, że ten kruk robił to celowo. To tylko zwierzę, prawda? A jednak coś w nim się zmieniało. Zaczął częściej siadać przy łóżku Daniela. Słuchał jego opowieści. Pytał go o to, co czuje, zamiast unikać trudnych tematów. Tato, czy myślisz, że mama jest tam, gdzieś i patrzy na nas? Daniel zapytał pewnego wieczoru, kiedy światło zachodzącego słońca malowało pokój ciepłymi odcieniami pomarańczu. Łukasz zawahał się.
Całe życie unikał tych rozmów. Nie chciał wierzyć w coś, czego nie mógł udowodnić. Ale patrząc na syna, który trzymał w dłoni medalion matki i uśmiechał się delikatnie mimo bólu, który go wyniszczał, odpowiedź nagle stała się jasna. Myślę, że miłość nigdy nie znika, synku. Cień zaskrzeczał, jakby się z nim zgadzał. Choć relacja między Danielem a Łukaszem zaczęła się zmieniać, cień niepewności wciąż wisiał nad domem. Łukasz nie potrafił w pełni zaakceptować tego, co się działo. Chciał wierzyć w nadprzyrodzone przesłanie, ale rozsądek mówił mu, że to zwykłe zbiegi okoliczności. Największym konfliktem była jego walka wewnętrzna, racjonalny umysł przeciw intuicji i emocjom. Z jednej strony pragnął chronić syna przed złudną nadzieją, z drugiej nie mógł zignorować tego, co działo się na jego oczach. Kruk przynosił rzeczy, które miały znaczenie. Rzeczy, które kiedyś należały do Marty, a które według wszelkiej logiki powinny być dawno zgubione. Daniel natomiast miał własną walkę do stoczenia. Jego ciało słabło, ale jego duch stawał się silniejszy. Po raz pierwszy od dawna czuł się częścią czegoś większego, jakby los podsuwał mu wskazówki. Jednak konflikt nie dotyczył tylko wiary w znaki. Pojawiła się groźba, że kruk przestanie wracać. Pewnego ranka Daniel spojrzał na parapet i zobaczył coś, co wstrząsnęło nim do głębi. Pióro. Czyste, czarne pióro, nic więcej. Gdzie jesteś, cieniu? Szepnął, a jego głos drżał. Przez cały dzień ptak nie pojawił się ani razu. Ani następnego. Czy to znaczyło, że jego misja się skończyła? Łukasz widział narastający niepokój syna i choć chciał go uspokoić, sam czuł się zagubiony. Jeśli cień odszedł, czy to znaczyło, że wszystko było tylko złudzeniem? Trzeciej nocy od zniknięcia cienia Daniel nie mógł spać. Serce mu podpowiadało, że coś jest nie tak. Leżał w łóżku, patrząc na medalion, gdy nagle usłyszał dziwny dźwięk. Jakieś pukanie w szybę. Z trudem uniósł się na łokciach. Cień wrócił. Ale nie był sam. W dziobie trzymał coś większego niż zwykle. Kiedy upuścił to na parapet, Daniel dostrzegł stary, złożony na pół list. Chłopiec wziął go do rąk i od razu rozpoznał pismo. To była ręka jego matki. Tato! Krzyknął, a Łukasz niemal natychmiast wbiegł do pokoju. W ciszy rozłożyli papier. Atrament był nieco wyblakły, ale słowa wciąż były czytelne. Mój kochany Danielu, jeśli kiedyś znajdziesz ten list, to znaczy, że los chciał, byś go przeczytał. Nigdy nie trać wiary w miłość. To ona jest najpotężniejszą siłą, która łączy nas wszystkich, nawet gdy wydaje się, że nas już nie ma. Jestem przy tobie, zawsze. Łukasz poczuł, jak jego gardło ściska wzruszenie. To niemożliwe. Ten list, nigdy wcześniej go nie widział. Jakim cudem znalazł się tutaj teraz? Daniel spojrzał na ojca i uśmiechnął się.
Teraz już wiesz, prawda? Łukasz nie odpowiedział od razu. Spojrzał na cienia, który patrzył na nich swoimi mądrymi, czarnymi oczami. Tak, synku. Teraz już wiem. Łukasz długo siedział obok syna, wpatrując się w pożółkły list. To było niemożliwe. Marta zmarła lata temu, a ten papier wyglądał, jakby był ukryty gdzieś przez długi czas. Jakim cudem kruk go znalazł? Daniel trzymał list przy piersi, jakby czerpał z niego siłę. Wyglądał inaczej. Był zmęczony, ale spokojny. Jakby coś w nim się zmieniło. Wiedziałem, że mama nie pozwoli mi się bać. Wyszeptał. Łukasz wziął głęboki oddech. Całe życie bał się mówić o śmierci. Chciał chronić Daniela przed bólem straty, ale teraz zrozumiał, że to był błąd. Miłość nie kończy się wraz z odejściem. Synku, przepraszam, że tak długo nie potrafiłem ci tego powiedzieć, zaczął, ale głos ugrzązł mu w gardle. Daniel uśmiechnął się słabo i ścisnął jego dłoń. Wiem, tato. Ale już wszystko jest dobrze. Tego wieczoru cień znów usiadł na parapecie, ale tym razem nie przyniósł niczego. Po prostu patrzył. Łukasz podszedł do okna. Cień nie był zwykłym ptakiem. Może nigdy się nie dowie, jak i dlaczego to wszystko się wydarzyło, ale jedno było pewne, ten kruk zmienił coś w ich życiu. Patrzył na niego przez dłuższą chwilę, po czym skinął głową. Dziękuję. Ptak zaskrzeczał cicho, jakby rozumiał, po czym wzbił się w powietrze i zniknął w ciemnościach. Kilka dni później Daniel osłabł jeszcze bardziej. Choroba postępowała, ale chłopiec nie był już przestraszony. Trzymał list matki obok swojego łóżka, a medalion na szyi. Nie boję się, tato. Mama już na mnie czeka. Łukasz czuł, jak jego serce pęka, ale wiedział, że nie może okazać słabości. Nie teraz. Zamiast tego objął syna mocno, pozwalając sobie na łzy. Tamtej nocy Daniel zasnął spokojnie. Ostatni raz. Rano pokój był cichy. Medalion wciąż lśnił na jego piersi, a list leżał obok, jakby był częścią chłopca. Łukasz siedział przy nim przez długi czas. Czuł pustkę, ale też dziwny spokój. Daniel odszedł wiedząc, że jest kochany. I to było najważniejsze. Kilka dni później, podczas pogrzebu, Łukasz stanął sam na skraju cmentarza, spoglądając w niebo. Wtedy zobaczył go. Cień. Kruk krążył nad drzewami, po czym usiadł na pobliskim nagrobku. Patrzył na Łukasza długo i spokojnie. A potem, jakby żegnając się na zawsze, wzbił się w powietrze i odleciał. Łukasz nie odwrócił wzroku. Wiedział, że to nie koniec. Miłość nigdy nie znika.